Czy wiek jest jedynym czynnikiem ryzyka, jeśli chodzi o nowotwór prostaty?
Jeden z głównych czynników oczywiście ryzyka, bo ta zachorowalność wzrasta powyżej pięćdziesiątego roku życia. No, oczywiście między czterdziestym a pięćdziesiątym też spotykamy i czasami operujemy młodych ludzi, ale niemniej jednak jest to rzadkość. Natomiast już po pięćdziesiątym roku życia no, zasadniczo wzrasta liczba wykrywanych nowotworów. No, czynników ryzyka jest oczywiście sporo. Czynników ryzyka to jest, do czynników ryzyka oczywiście należy wiek, to pierwsza sprawa, tak jak we wszystkich nowotworach, gdzie ich liczba wzrasta, ponieważ po prostu dłużej żyjemy i częściej diagnozujemy. Czynnikiem ryzyka jest również położenie geograficzne. Jak, jak wiemy, Azjaci na przykład praktycznie rzecz biorąc nie mają problemu z rakiem gruczołu krokowego, czyli tam na Dalekim Wschodzie. No aczkolwiek jak się okazuje, jak przenoszą się do krajów dobrobytu, typu do Stanów Zjednoczonych, to już zaczynają częściej chorować. No to się ma do tego w ten sposób, że prawda, zaczynają inaczej się żywić. No, tutaj jednak ta dieta bogata w tłuszcze, takie nienasycone, <coughs> czy nasycone, przepraszam bardzo, oraz inne czynniki no, powodują, że ta zachorowalność się po prostu zwiększa. No, czynnikiem niewątpliwie ryzyka może być wywiad rodzinny, prawda? Jeżeli ktoś w rodzinie, a szczególnie w pierwszym stopniu pokrewieństwa, chorował, no to to ryzyko wzrasta już co najmniej o pięćdziesiąt procent, może nawet i więcej. Także te osoby z całą pewnością powinny się badać. No, nie będę wspominał w tej chwili nawet o badaniach genetycznych, które się u nas rzadko robi, ale też wiemy, że niektóre, niektóre konfiguracje genowe mogą sprzyjać ewentualnie powstaniu nowotworu gruczołu krokowego.
Czy warto unikać badań profilaktycznych z nadzieją, że nowotwór da szybko objawy i będzie jeszcze czas na skuteczną reakcję?
Może tych objawów w ogóle nie być, tak? Ale mogą pojawić się również objawy takie jak przy rozroście gruczołu krokowego, no bo to też zależy od tego, jak mówię, gdzie ten nowotwór się rozwija i jak on, czy on jest bardziej obwodowo, czy bardziej, że tak powiem, centralnie, bo zasadniczo w strefie obwodowej to rzeczywiście rozwija się najwięcej tych nowotworów, siedemdziesiąt, osiemdziesiąt, czy powiedzmy procent. Natomiast w strefie pośredniej, strefie centralnej i tak dalej również mogą być takie lokalizacje. I wtedy, że tak powiem, rozrost tego gruczołu, nowotworowy rozrost może dawać objawy przeszkodowe, takie jak łagodny rozrost gruczołu krokowego. Mogą być to również objawy takich parć naglących, mogą być to oczywiście objawy jakiegoś krwawienia, bólu w miednicy małej, wtedy kiedy pojawiają się już przerzuty kostne.
No i też szereg innych oczywiście związanych już z rozprzestrzenianiem się choroby nowotworowej. Generalnie rzecz biorąc, w tym pierwszym okresie, o którym mówimy o badaniach profilaktycznych, czyli chcąc, że tak powiem, doprowadzić do tego, żeby jak najwięcej pacjentów z-, zdiagnozowało się w fazie nowotworu nie za, y, zaangażowanego, nie, nie bardzo zaawansowanego, no to oczywiście takich objawów może nie być i wtedy pierwszym objawem de facto jest P S A, tak? Czyli to ktoś sobie robi badanie P S A, wychodzi nieprawidłowe, no i my tą dalszą diagnostykę już podejmujemy.